O. O kurwa. Pas. O kurwa. Tato. Essa! What the f is this? Kar leży? Wiem. Leży?
Tak.
Dali mi smoka long blisko, mogą galę. Wychodzą. Leżą. Ooo. Dwóch long. Ja ty kurwa, ty kurwa. Essa! Uspik rozgrzany! Jedziemy! No nie gadaj nawet. Wow! Ale oddało. Slaja! Pikował, pikował ga. Celowany był. Leży?
Jest od streama. Jeszcze stary. Jest ładnie.
Esz? Oj, ch... mi.
Chuj w dupę, już więcej z nami ku... ci krzywy nie grasz. Wypierdalaj, nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Ty chuj krzywy.
Wypierdolę, ku... chciał jeszcze grać.
Milo, zobacz. Tu coś wystaje. Kochani, jeśli ktoś z Was kręci na C S G O Skins, to z kodem AngelkaCS macie na start dwa złote i dziesięć groszy i dziesięć procent bonusu do doładowania dla wszystkich użytkowników. Na stronie czekają też prezenty i każdy, kto doładuje z kodem AngelkaCS minimum dziesięć złotych, ma szansę wygrać fajne łupy. No i jak co miesiąc na naszym Discordzie do wygrania jest giveaway, koska o łącznej wartości tysiąca złotych. Wpłacajcie minimum dziesięć złotych z moim kodem AngelkaCS. No i to by było na tyle. Miłego oglądania odcinka. Ja sobie podskoczę. Podskocz ze mną.
We, weź skopa i weź, masz skopa już?
No.
Dobra, to jumpuj, czekaj, teraz.
Co?
Ej, nie wierzę.
Jakby starałem się równocześnie skakać.
Czyli cały czas skaczesz? Okej. Teraz ja pompa odpalę. Teraz skacz cały czas.
O.
Ej, czyli, tam, czyli naprawdę musi być tak, że za każdym razem ta osoba skacze. Okej, dawaj jeszcze raz, reset.
Tak, Musi...
Reset. Ej, chcę, żebyście teraz mnie zabili, tak.
Gotowy jesteś? Ten nosek?
Mhm. Tak, raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy. Czekaj. O, elo.
<laughs> Patrz, bez, bez tego, bez skoku.
Jak to?
Я говорю, дай мне smoke, она стоит, сука, на флеш.
Sam jesteś you have ban for seven days. Okej, no, yeah, yeah. For what? For uh, being a toxic.
You in P C? It's not toxic. It's fucked, it's fucked.
Yeah, yeah, sure. Okay, okay, okay.
Smoke,
Yeah, because someone else fuck do you smoke, man?
I need two smoke.
But I didn't know, k***a!
Good job. I say drop me two smokes, I have one smoke.
But I think someone else, k***a, for you smoke, fuck idiot! A, ty jesteś s**ka! Pierdolony matole! Ru... kur... Kur... śmie. <laughs> Już mnie wkurwił. <laughs> O kurwa, ty.
Kon, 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 three, three.
And Palace. No, już go zajęła. Czeka. U! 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 Kurwa!
Piko, równa życia, nie? sto procent.
Nie, ale tak szczerze, nie
Co jest? What the fuck? Ej, szczerze? Robi wrażenie. Robi wrażenie.
Do bańki, do bańki, do bańki, do bańki.
Może na nas, halo.
No, rzuciłem bańkę, nie wiedziałem.
Ja daję bunkier, wiesz?
Dobra.
Dam jeszcze jedną bańkę. Ty co jest z bańkami? Dobijają mnie. Ej, co się stało? Co się stało z bańką moją? Guys, co jest grane? Rzuciłam bańkę! Ej, rzuci, autentycznie rzuciłam bańkę drugą.
Ja pierdolę. Fala.
Czemu ja jestem?
Zamykamy strefę,
Ty, czemu jestem w jednym miejscu?
Angelka, chodź do boku, chodź do boku, Angelka.
W, W jeszcze raz, W, bo
A, kurwa, ja W nie klikam.
Dobra, starczy, starczy.
O kurwa.
Nie do nas, nie do nas.
Strzelam, na serca nabijam, serca nabijam, nie? Rozwalcie tą ścianę, tą ścianę rozwal.
Kurwa, prezent pomóżcie mi zabić.
Dobra, powaliłem.
Rozjeb... prezent.
No weź kilofem to niż, będzie szybciej.
Mam siorba.
Ulecz się z tym siorbem, no.
Pompę. Ale skąd ja miałam wiedzieć, no? Skąd miałam wiedzieć?
Spokój, tam są typy, typy.
Kilofem? Myślałam, że broń lepsza jest. Ogólnie nie mam H P, nie, stary? O ja pier... Y...
Ja nie mam apteczki.
Stary, ginę. Odjeba. Nie wiem, gdzieś się zrespię, ale zginęłam. Ja pier...
I, i ci uratować?
Jeden team ma dwóch. Trzech solo.
O ku... Nie, jeszcze jeden. Zaje... On kurwa jest. Dawaj go.
Najlepszy klas w moim życiu.
Brawo! Zajebata! Co jest? Jak ty to sklaczowałeś? O kur... Co jest?
dziesięć fragów, dziękuję!
Pięknie! O kur... Co jest? Pozdro TikTok! Ej, co jest?
O, ej, to jest... Nigdy czegoś takiego w życiu nie widziałem.
Ja też!
Ja też nie! Kur... Co jest? Jaki gołcik jest? Co to było? Jaki jesteś gołt?
Niby te kile. Ile mieliśmy w poprzedniej?
Mało chyba.
Pięć?
Mało. Ja nie miałem M-ki, to mało, tak?
A,
Mogę powiedzieć.
Ej, wyjeb mi grę.
No.
O kur...
Pierdol... Tak
Nie, tak.
O kurwa. No bo czterdzieści minut w lobby siedzimy, bo nie umiałem kodu wpisać.
Ja pierdolę.
Nie ma rekonekta.
Nie, ja mam P H jak chu... P H jak chu... Nie chcę mi się grać.
Serio.
Dobra, czysto,